Do serka mascarpone dodajemy gęsty jogurt, cukier z prawdziwą wanilią, sok z cytryny, miód i wszystko dokładnie wyrabiamy na jednolitą kremową masę. Tak przygotowaną masę wstawiamy na minimum godzinę do lodówki. W misce łączymy ze sobą płatki owsiane, cukier, mielone migdały oraz mąkę. Dodajemy roztopione masło. Wszystko mieszamy, tak aby powstało ciasto o konsystencji żwiru. Tak przygotowaną kruszonkę odstawiamy na pół godziny do lodówki. Po wyjęciu z lodówki kruszonkę rozsypujemy na blasze wyłożonej papierem do pieczenia i wstawiamy do rozgrzanego na 170 stopni piekarnika na jakieś 10 do 15 minut. Po wyjęciu z piekarnika kruszonkę odstawiamy i studzimy. Pucharki napełniamy warstwą kremu. Przekładamy owocami, trochę truskawek, kiwi, mango. Kolejna warstwa kremu, kawałki kruszonki i gotowe! Smacznego!